Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, aby wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Mężczyźni podobno zwracają uwagę na kobiece nogi. Ja tam sam o tym nie wiem. Tak słyszałem, czytałem o tym. Panowie, jest tak?
Żaden nawet głową nie kiwnął, tak boją się swoich kobiet. Może i dobrze. Ale chyba jest coś prawdziwego w tym stwierdzeniu, bo też o tym czytałem, wiele kobiet ma kompleksy związane ze swoimi nogami, że niby za grube. I zobaczmy, jak muszą cierpieć, chodząc w szpilkach, bo wtedy nóżka niby lepiej wygląda. A co pomyśleć o tych cierpieniach związanych z depilacją, woskiem? Gdyby to było cierpienie za wiarę, takie kobiety należałoby beatyfikować. Więc coś w tym jest. Ja wiem, że to jest może trochę nietypowy wstęp do bożonarodzeniowego kazania, ale tę myśl dyktuje mi Boże Słowo. Bóg też patrzy na nogi. Zobaczmy, jak natchniony przez Ducha Świętego prorok Izajasz, słyszeliśmy to w pierwszym czytaniu, woła: O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Pełne wdzięku nogi. A w innych tłumaczeniach po prostu piękne nogi. O co Panu Bogu chodzi? Co nam chce przez to słowo dzisiaj przekazać? Co nam Bóg chce przez te nogi powiedzieć? Myślę, że przede wszystkim to, że nogi służą do chodzenia. I niezwykle ważne jest to, gdzie te nogi człowieka zaniosą i co człowiek tam przyniesie. Śpiewamy w tych dniach kolendę Pójdźmy wszyscy do stajenki. Właśnie, pójdźmy wszyscy do Jezusa i Panienki. Zachęcamy się tym samym do tego, by pójść do źródła bożonarodzeniowej radości. Poszli pasterze, poszli mędrcy. Niech nas także nie zabraknie. My także idźmy.
Po to, byśmy mogli tam w Betlejem spotkać się z Bogiem i wrócić. Wrócić odmienieni, bo siostry i bracia, prawdziwe spotkanie człowieka z Bogiem zawsze będzie powodowało w człowieku przemianę i nawrócenie. Gdy człowiek spotka się z Bogiem, zawsze wróci przemieniony. Spotkanie z Bogiem przemienia, ale człowiek musi pójść. Pójść, by się spotkać. Jeśli człowiek nie pójdzie spotkać się z Bogiem, to po prostu nie wejdzie na drogę swojej osobistej przemiany. Czasem tak bywa. Śpiewamy w piosence, to tym razem już nie kolenda, szedłem kiedyś inną drogą. Są zatem takie drogi, które nie są Bożymi drogami. Drogi, które do Boga nie prowadzą, do Boga nie należą. Coś tu jest. Zobaczmy, ilu ludzi potrafi zawsze przyjść do kościoła, a ilu błąka się po świecie, nie mogąc tutaj trafić. Nie mogą trafić do swojego domu. Nawet jak matka ścierą pogna i z domu wyrzuci, nie trafi do kościoła. Taki pech. Taka jakaś wada wzroku, jakieś poplątane nogi. Przy tej okazji słowo do tych, z którymi widzę się pierwszy raz od Wielkanocy. Proszę zaopatrzyć się w jakieś mapki, albo poprosić dobrych ludzi o przewodnictwo, albo to prośba do tych bardziej zaawansowanych technologicznie, wklepać położenie kościoła Winnicy w GPS. Niech prowadzi, by trafiać tutaj każdą niedzielę. A mówiąc bardzo poważnie, warto sobie uświadomić i przypomnieć Boże przykazania. Także to, które mówi: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. I przykazanie kościelne, w niedzielę i święta nakazane we mszy świętej uczestniczyć. Wróćmy jednak do chodzenia. Czasem chodząc inną drogą, można sobie z tego zdawać sprawę, że to są bezdroża, że to do niczego dobrego nie prowadzi. A jednak nie zmieniać tych bezdroży na drogi właściwe. I znowu piosenka popularna ze 30 lat temu, kiedy byłem młody. Piosenka tym razem nie o chodzeniu, ale o staniu.
Stoję przed Tobą, Boże, jak pomnik z rozbitą twarzą. Człowiek o jednym sercu, człowiek pod mocną strażą. Stoję łuk milczenia, stoję na księdze prawa i ciągle nie robię kroku i Ciebie się wciąż obawiam. Ilu z nas tkwi w takiej bezradności? Jasno i dokładnie ocenia rzeczywistość, widzi swoje błędy, widzi właściwą drogę, właściwy kierunek, widzi, ale ciągle nie robi kroku. Czy uda się zrobić dzisiaj taki krok w te święta? Inna kolenda nas zachęca: rzućmy budy, warty stada. Niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem. Krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem. Co zrobić, siostry i bracia, by ruszyć? Co zrobić, by uczynić ten pierwszy krok, ponoć najtrudniejszy? W liście do Hebrajczyków znajdujemy przepis na ruch, a nawet przepis na bieg. Odłożywszy wszelki ciężar, a przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, winniśmy wytrwale biec w wyznaczonych nam zawodach. A zatem, by ruszyć do Boga, by zrobić ten krok, trzeba rozstać się ze swoim grzechem. Nigdy nie ruszy więzień przykuty kajdanami. Nigdy nie popłynie statek z rzuconą kotwicą. Zostaw to. Zostaw swój grzech. Cokolwiek to jest. Gdy jednak uda nam się ruszyć i dojdziemy na swoich nogach do Betlejem, to nie po to, by tam zostać. Ewangelista Łukasz mówi o pasterzach, którzy poszli, że wrócili. Pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. I tu wracamy do nóg zwiastuna radosnej nowiny.
Tymi pierwszymi zwiastunami byli pasterze, a potem w każdym pokoleniu ci, którzy spotykając Pana Boga na swojej drodze, nie zatrzymywali tego Boga dla siebie, ale tego Boga nieśli dalej, nieśli innym. Tymi zwiastunami dzisiaj powinniśmy być my. Mamy spotkać Boga i nieść Go na własnych nogach innym. Mamy być zwiastunami orędzia pokoju, szczęścia, zbawienia. Idźmy zatem i zwiastujmy dobroć i miłość Boga w naszych rodzinach. Zanieśmy dobroć i szczęście tym, których spotkamy. I niech nie będzie to coś, co mamy i dajemy i co jest poza nami. Niech ta dobroć i miłość będzie po prostu w nas. Wtedy idąc do ludzi i dając im siebie, będziemy tym samym dawać to, czego oni najbardziej oczekują i czego najbardziej potrzebują, i będziemy to czynić, dawać w sposób taki najbardziej naturalny, oczywisty, dając po prostu siebie. A Panu Bogu bardzo się wtedy będą podobać nasze nogi, nawet jeśli będą grube i nawet jeśli nie będą na szpilkach.